Moskwa Pietuszki Wienedikta Jerofiejewa. Wypiła także i to, i znów jakoś machinalnie, a wypiwszy, otworzyła na oścież usta i pokazała wszystkim. Widzicie, nie mam czterech zębów. A gdzie są? A kto je tam wie, gdzie są? Jestem kulturalną kobietą, a chodzę bez zębów. Wybił mi je przez Puskina. Słyszę, że tu idzie taka literacka rozmowa, więc myślę sobie, dobra, przysiadę się do nich, wypiję i przy okazji opowiem, jak mi przez Puskina rozbito głowę i wybito cztery przednie zęby. I zaczęła opowiadać, a opowieść była monstrualna. Wszystko się zaczęło od Puskina. Przysłano do nas komsorga Jewtuskina. Nic, tylko podstypywał i recytował wiersze. A teraz złapał mnie za łydkę i spytał, mój wzrok niezwykły cię zadręcał? Niech będzie to zadręcał, odpowiedziałam. A on znowu cap za łydkę. I w duszy twojej głos mój dźwięcał? Zapisałam i powiedziałam, pewnie, że zadźwięcał. Wtedy mnie złapał i gdzieś zaciągnął. A kiedy już wyciągnął, to długo nie mogłam przyjść do siebie i nic, tylko całymi dniami powtarzałam: Puskin, Jewtuskin, dźwięcał, zadręcał, dźwięcał, zadręcał, Jewtuskin, Puskin i znowu Puskin, Jewtuskin. Do tematu, do przednich zębów, przerwał jej czarnowąsy. I zaraz chwileczkę będziemy mieli zęby. Co było dalej? Aha! Od tej pory wszystko było dobrze. Przez pół roku obrazałam z nim na sianie Pana Boga i wszystko było dobrze. A potem znowu Puskin wszystko zepsuł. Ja przecież jestem jak Joanna d'Arc. Ona też zamiast krowy paść i zboże zbierać, hop na konia i do Orleanu przygód szukać i tyłek nadstawiać. To samo i ze mną. Jak tylko trochę wypiję, zaraz się do niego zabieram. A dzieciaki kto będzie za ciebie chować? Puskin czy jak? A on się odgryza. Jakie znowu dzieciaki? Przecież żadnych dzieciaków nie ma. Co ma do tego Puskin? A ja mu na to, jak już będą, to i Puskin nie pomoże. I tak ciągle, jak tylko trochę wypije. Kto będzie za ciebie, powiadam, dzieciaki? Puskin czy jaka jego szlag trafia? Idź do diabła, Daria woła. Idź i przestań rozpłomieniać moją duszę. Nienawidziłam go wtedy tak, że w oczach mi się głowa kręciła. A potem jakoś było w porządku, znów go kochałam, tak kochałam, że się aż w nocy od tego kochania budziłam, a z pewnego razu całkiem się schlałam. Przylatuję do niego i krzyczę: Puskin będzie za ciebie dzieciaki chować, co Puskin? A kiedy on usłyszał o Puskinie, cały scerniał i zaczął się trząść. Pij, zalewaj się, ale od Puskina wara i od dzieciaków wara, pij wszystko, zsij moją krew, ale nie wódź Pana Boga swego na pokusenie.
A ja byłam wtedy na chorobowym, wstrząs mózgu i skręt kisek, a na południu była akurat jesień. Więc mu na to zaksycałam tak: idź precz ode mnie, bandyto, i nie wracaj, dam sobie radę, z miesiąc się będę kurwiła i rzucę się pod pociąg, a potem pójdę do klasztoru i pokutnicą zostanę. Przyjdziesz, żeby mnie prosić o przebaczenie, a ja wyjdę cała w cerni, sam urok i ci całą mordę podrapię i figę będzie śmiał. Precz. A potem ksycę, a przynajmniej dusę moją! Kochasz, kochasz dusę! A on się ciągle trzęsie i cernieje. Sercem wzescy, sercem kocham twoją dusę, owszem, ale dusą nie kocham, co to, to nie. I roześmiał się jakoś tak dziko, jak w operze, a potem złapał mnie, rozbił głowę i odjechał do Włodzimierza nad Klaźmią. Dlaczego odjechał? Do kogo odjechał? Cała Europa osłupiała wraz ze mną, a moja głuchoniema babcia powiada do mnie z pieca: widzisz, Staseńko, do czego dosłaś w posłuchiwaniu swojego ja. No i tak. A po miesiącu wrócił. A ja byłam akurat zalana w trupa. Jak go zobaczyłam, zwaliłam się na stół, zaśmiałam, zamachałam nogami. A, więc to tak, wołam, zwiałeś do Włodzimierza nad Klaźmią, a kto będzie za ciebie dzieciaki? Wtedy on nie powiedział ani słowa, podszedł, wybił mi cztery przednie zęby, wziął delegację z komsomołu i wyjechał do Rostowa nad Donem. Skonać można, chłopaki, nalejcie jeszcze ciut, ciut.